Drogówka. Dokument ukazujący realia życia policji drogowej w całej Polsce. Tym razem przyjrzymy się pracy policjantów ze Zgorzelca, współdziałania ze Strażą Graniczną i Urzędem Celnym, drogowe kontrole w rejonie przygranicznym. Drogówka. Niedziela, godzina 22.
Harry zachowuje się bardzo dziwnie. Czy on tak często wyjeżdża w interesach? Ucieka także ode mnie. Inna kobieta? Nie. Tak.
Prawdę na pewno odkryje prywatny detektyw. Jednak Harry wie, co robi i dobrze obmyślił swój plan. Dlaczego chce zniknąć i rozpocząć nowe życie? Czy detektyw ujawni zdobyte informacje? Wszystko dla zwycięzcy. W sobotę o 20. Na ten mecz czekają wszyscy kibice siatkówki w Polsce. Nie można go przegapić. 18 stycznia pojedynek mistrza kraju Mostostalu Kędzierzyn-Koźle z najlepszą w tym sezonie drużyną Galaksją Częstochowa. Wielkie emocje gwarantowane. Galaksja Częstochowa, Mostostal Azoty Kędzierzyn-Koźle. 18 stycznia o 14 na żywo w TV4.
Sponsorem programu jest Plus GSM, partner Polskiej Ligi Siatkówki.
Przygotuj się na coś zupełnie nowego. Z najlepszego mleka od wyjątkowo zadbanych krów. Robimy dla Ciebie nowe sery dojrzewające Turek, złoty brie i złoty camembert. Tak doskonale kremowe, że musisz spróbować.
Masz opryszczkę? Nie ukrywaj twarzy. Zastosuj Zovirax. Zovirax łatwo przenika w głąb skóry i w każdym stadium skuteczniej hamuje rozwój choroby. Nic nie wyleczy opryszczki szybciej niż Zovirax. Zovirax, weź to na zimno, uśmiechnij się.